Mam przed sobą dwa przedmioty pochodzące z muzeum, ze zbioru Muzeum Miasta Łodzi. Są to przedmioty metalowe i użytkowe i to je łączy. Natomiast każdy z nich powstał w innym okresie, jest wykonany z innego rodzaju metalu, także sposób i miejsce użytkowania były zupełnie odmienne. Tu jest latarnia do powozu bądź dorożki z końca XIX wieku. Zrobiona jest z blachy stalowej, niklowanej i chromowanej. Tutaj mamy miejsce na świeczkę, która była źródłem światła, wspomaganym przez lusterka w postaci właśnie tych niklowanych blaszek. Latarnia umieszczona była parami, umieszczane były parami po dwóch stronach dorożki i w ten sposób przemieszczały ulice miasta, zatłoczone, brudne, zadymione, narażone na kolizję, co wszystko odbiło się na kondycji tego przedmiotu. W momencie, kiedy dotarł do muzeum, był brudny, pogięty, zardzewiały. Konserwacja polegała na dokładnym oczyszczeniu blachy na zewnątrz i wewnątrz, zabezpieczeniu przed dalszym rdzewieniem i w tym momencie latarnia jest, no nie wygląda jak nowa, ale nie miała wyglądać jak nowa. Natomiast można odczytać jej pierwotny wystrój, zobaczyć, gdzie była chromowana, gdzie była malowana, a gdzie była pozostawiona w surowym metalu. Drugi przedmiot to cukiernica. I to nie byle jaka, ponieważ wykonana z mosiądzu posrebrzanego, czyli tak zwanego plateru. Czyli można się domyślać, że jej przeznaczeniem było użytkowanie w zamożnym dosyć domu. Pochodzi z lat 30. XX wieku i wykonana była w łódzkiej firmie Famak, zresztą tutaj jest sygnatura. Nie znamy dokładnie historii tego przedmiotu, natomiast w momencie, kiedy cukiernica dotarła do muzeum, była prawie czarna, spatynowana, zoksydowana i aby przywrócić naturalny wdzięk i elegancję tego przedmiotu, należało patynę usunąć. I tutaj uwaga, że przy czyszczeniu srebrnych bądź posrebrzanych przedmiotów, nawet domowego użytku, trzeba bardzo dokładnie dobierać preparat.
Żeby nie porysować powierzchni, a jeżeli bierzemy preparat chemiczny, taki dostępny, gotowy, dostępny w handlu, to trzeba dokładnie przeczytać instrukcję i ściśle się do niej stosować, inaczej bardziej zaszkodzimy przedmiotowi, niż go wyczyścimy.
W muzeach możecie zobaczyć wiele przepięknych eksponatów z metalu. Myślę, że w domu też takie macie. Może to być na przykład biżuteria albo jakieś pamiątki rodzinne. I dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób zadbać o srebrną biżuterię, jak ją przechowywać i jak ją wyczyścić, jeśli się ubrudzi, na dwa sposoby. Jak przechowywać biżuterię srebrną? Ważne jest to, żeby ona się ze sobą nie dotykała, zwłaszcza jeśli mamy połączenie biżuterii z kamieniami i bez kamieni, ponieważ kamienie mogą łatwo ją porysować. Ja na przykład przechowuję swoją w szkatułce, ale możecie użyć też jakiegoś pudełeczka albo woreczka, który dostaliście w momencie, kiedy kupowaliście swoją biżuterię. Ja u siebie zorganizowałam to tak, że mam piankę, w której powbijałam kolczyki, dzięki temu one się ze sobą nie stykają, a tutaj mam dość mało tej biżuterii, albo trzymam ją w woreczkach. W momencie, kiedy źle przechowujemy swoją biżuterię albo mamy ją już długo, może ona się robić taka czarna. I tutaj mam właśnie jedną obrączkę, która jest już srebrna, wyczyszczona, a druga czarna. I zaraz Wam pokażę, w jaki sposób możecie ją wyczyścić w domu. I ten sposób jest dobry do biżuterii, która nie posiada kamieni, ponieważ kamienie mogą różnie zareagować na sodę albo na sól. I teraz wrzucamy taką biżuterię tutaj na jakieś 15-20 minut i czekamy. Do drugiego sposobu użyjemy magicznej gąbeczki, która jest łatwo dostępna w drogeriach. Potrzebujemy ją taką namoczoną po to, żeby przecierać i dzięki temu możemy pozbyć się z płaskich powierzchni tego czarnego osadu. Fajny ten sposób jest pod tym kątem, że oksyda, czyli w tych rowkach, co mamy takie czarne i chcemy, żeby tam zostało, zostanie na miejscu, bo przy poprzednim sposobie może zniknąć. Ten sposób jest troszeczkę mniej dokładny, nie wyczyścimy tego aż do takiego prawie białego srebra, ale jest dużo bezpieczniejszy dla naszej biżuterii. I tak wygląda wyczyszczony żółwik. Możemy go na koniec jeszcze wytrzeć z tej wody taką flanelową ściereczką, ponieważ jest ona miękka i nie porysuje nam tej biżuterii. Woda zrobiła się lekko brudniejsza, więc myślę, że już nasza biżuteria będzie gotowa. Niektóre brudy nam tutaj zeszły, niektóre jeszcze widać i w tym momencie będziemy ją czyścić, tak naprawdę polerować ściereczką flanelową, którą można znaleźć na działach dziecięcych w sklepach.
I tak wygląda wyczyszczona biżuteria naszymi domowymi sposobami. Jak widzicie, nie są one trudne, są one dość szybkie i możemy ją z powrotem użytkować. Jednak pamiętajcie, że jeśli macie biżuterię, którą bardzo lubicie albo jest dla Was cenna, lepiej zabrać ją do jubilera, który porządnie ją wyczyści i wypoleruje.